Yo, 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 siemano, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj wam zaprezentuję, co zrobiłem. Ogólnie tu sobie mam nowe pomieszczenie, to jest łazienka, wiecie, trochę niedobudowana. No i tak, tu mamy prysznic, jeszcze postaram się więcej zrobić szczegółów. No i tak, no i co jest drugim? Przechodzimy na inny świat. No i tak, na co by tu spojrzeć pierwsze? No i mamy, co nie? Tu sobie zrobiłem taki ten, bo tu właśnie go tak zakryłem trochę, takie wejście. Tu będzie skarbiec, bo nie miałem nic, właśnie sobie zrobię tu skarbiec. No i jeszcze będę robił jakiś ten, więc otwieramy sobie wejście. Nie, zamykamy, nie. Idziemy spać. Idziemy spać, spać, spać. Chcę spać. Idę spać. Wiecie co, razu pewnego, wiecie co mi się stało? Wpadłem tam na dół. Ale teraz do szkoły, łóżko jestem. O. Dobra, jestem tutaj. No i tak. Biorę to. Diamentów mi mam dużo diamentów. No i tak. To chyba się idziemy ubrać. Ja w piątce pokażę. No i wypada iść do kopalni. Tak, tak. To idziemy do kopalni. Więc pokopiemy sobie troszeczkę. Nie robiłem tak fajnej kopalni. Może jest fajna. Może. No i tak, idziemy z mieczem. Jest łatwo wchodzić, po prostu tak, W, A, S, D, W, A, S, D. No i sobie schodzę. Tu mam drabinkę. No i wchodzę. Schodzę w dół. No i tu też można kopać. Raczej sobie zejdę. No i pokopiemy dzisiaj sobie troszkę, ale nie wziąłem kilofa drugiego. Mam drewno? Nie mam. No to jak mi się ten skończy. I chyba, że... Nie. Dobra, idę. Idę, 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 idę.
Dobra, to sobie po... O, lawa! O Jezu! Dobra, lawę mamy, czyli jesteśmy... O ty! Ty lawo pierońska. Tam. Nie. O. Nie, no nie da rady. Wiedziałem, że coś... Nie spaliliśmy kolejnej tym. Dobra, to ja spaliłem. No i tak. Jezu! Tam. Ej, no. O. No. Dobra, to ja sobie tu kopnę. Jezu, to mnie żywcem weźmie. Mam... Dobra. Sobie, o, kilofem braknie. Dobra. Ja musiał od razu tak i tak. Szybka akcja. Nie, no, wolna akcja. Nawet nie próbuj. Cię za dobrze znam. Ho. No to chyba wypada iść. Nie. No. Wiedziałem. Ty, tam jest kolejna. Nie. Fuck. No nie, no kolejna nawet do zatkania. O. Kiedykolwiek indziej sobie sprawdzimy. Tu będę kopał w bok. Tutaj jest za mało świeczek. Tu jeszcze mam. No i. No dobra, coś. Jak braknie, to braknie. No i brakło. To lawy jeszcze. Pierońska lawa. Jeszcze została. Dobra. Idziemy. Dobra. No i zrobimy kill off, a to jest poziom bardzo i to bardzo i to bardzo nie nasz. No i musiałem tak zrobić. Schodki w dół. What the fuck? Co jest? Tak po prostu lecę.
Co? Dobra, to idę do góry. O, to już blisko. O, mówiłem, że blisko. Akurat jest jeszcze dzień. A nie, to drugi już dzień chyba. Ja wyszłem rano, to? Nie, to jest tak... Środek dnia. Teraz sobie wezmę diamentowy. Mam dwa, mam dwa. Mam diament, mam diament. Raz. Trzy kilofi. La, la, la. Tu mój crafting, a tu jest mój crafting. Dobra. Wezmę sobie coś zostawię. Przepalę. Przepalę sobie złotko. A żelazo sobie schowam. No i dwa. Nie, no jeden wystarczy. Dobra, to idziemy dalej. Dobra, idziemy. Na sprincie biegniemy. I schodzimy. Dobra, też tak, o. Chodzimy tu. No. Nie chcę stracić wszystkich rzeczy. Mam ich za dużo. The fuck? A, nie no, idziemy na koniec. Tam, gdzie strzeliłem strzałą. Tam, gdzie strzeliłem strzałą. I je wkopiamy. Trochę się namęczę.
Redstone, czekaj. Świecę. Chyba jak się uderza, no to wykopię sobie jeszcze ten redstone. Dobra, to jest w następnym odcinku, więc się teraz pożegnam. Czy da rady? No dobra, to ja się z wami żegnam. Ja no wykopię ten redstone. Więc to